Oczekiwania niszczą relacje. Dlaczego tak się dzieje? Nawet nie wiemy, kiedy to robimy i jak to się wydarzy. Ciekawe jest to, że dzisiaj wiele osób jest samotna, żyją w taki samotny sposób, cierpią z tego powodu, wracają do pustego domu, nie mają z kim spędzić wieczorów, nie mają z kim spędzić weekendów. I to jest taki stan, do którego z jednej strony się przyzwyczajamy, a z drugiej strony doskwiera nam ta samotność. Ciekawe jest to, że jak poznajemy kogoś, zaczynamy się spotykać z tą osobą, to nagle do naszego życia wchodzi bardzo dużo takich nowych, pozytywnych rzeczy. Mamy z kim spędzać wieczory i nasze życie się zmienia. Nagle ta druga osoba wnosi do tego naszego życia obecność, uśmiech, radość, towarzystwo, takie ramię, na której możemy się oprzeć, mamy się do kogo przytulić. Czasami jest też tak, że czeka na nas ktoś w domu wieczorem, przyjemnie się wraca do tego domu. Uzyskujemy bardzo dużo takich dodatkowych rzeczy w naszym życiu, których kiedyś bardzo nam brakowało. I wiele osób początkowo się tym cieszy, początkowo się tym zachwyca, ale z czasem zaczyna uznawać, że to jest coś oczywistego i niestety wydarza się taki dziwny mechanizm, taka niesamowita dynamika, że jak już mamy jakąś osobę w naszym życiu, jak weszliśmy z nią w bliski związek, to gdzieś tak około po 2-3 miesiącach zaczynają nam się odpalać różne nasze rany z dzieciństwa, różne nasze traumy, różne takie dynamiki, które mieliśmy ze swoimi rodzicami. I nagle przestaje nam wystarczać, że ta osoba jest w naszym życiu, że mamy się z kim spędzić czas, mamy z kim spędzić wieczór i do kogo się przytulać. I nagle z takich niewiadomych powodów nasza podświadomość zaczyna funkcjonować w ten sposób, że zaczynamy również oczekiwać, aby nasz partner opiekował się naszymi potrzebami emocjonalnymi, dbał o to, żebyśmy nie byli smutni, zaspokajał różnego rodzaju nasze potrzeby emocjonalne. I co ciekawe, zanim go nie spotkaliśmy, my sami obsługiwaliśmy te potrzeby emocjonalne, sami sobie dawaliśmy poczucie bezpieczeństwa, sami się o siebie troszczyliśmy, nie było nikogo z zewnątrz, kto to robił. Pojawia się związek, dostajemy dużo pozytywnych aspektów wynikających z tego, że mamy naprawdę fajne towarzystwo w naszym życiu i można by po prostu na tym poprzestać, być za to wdzięcznym, naprawdę to doceniać i naprawdę się tym cieszyć. Jednakże nasz umysł działa tak, że dość szybko tracimy taki rodzaj nadmiaru, który temu towarzyszy na początku w wyniku tego, co dostaliśmy i zaczynamy oczekiwać, że nasz partner będzie obsługiwał coraz więcej aspektów naszego życia i że będzie odpowiedzialny przede wszystkim za nasze emocje. I z czasem, kiedy on nie dostarcza tych rzeczy, nie obsługuje, nie leczy naszych ran, nie chce wziąć odpowiedzialności w pełni za nasze poczucie bycia atrakcyjnym, czy pięknym, czy nasze poczucie bezpieczeństwa, czy wartości, czy po prostu nie chce się zaopiekować tym, że jesteśmy panicznie zazdrośni, nie chce zmienić swojego życia. Jest dużo takich aspektów, które powodują, że my przestajemy widzieć te wszystkie pozytywne rzeczy, które dostawaliśmy wcześniej i zaczynamy się skupiać na tym, czego nam brakuje. I niestety umysł działa w ten sposób, że wzrasta w nim to, na czym się skupiamy i w co wkładamy energię. I najzwyczajniej w świecie to wszystko narasta. I teraz ja mam taki pomysł, apel, jak mogłoby to wyglądać, aby to działało. Wiem, że to będzie dość kontrowersyjne, więc postaram się to wyjaśnić z różnych perspektyw. Natomiast co by było, gdyby ustalilibyśmy takie dwie główne zasady w naszej relacji i nawet powiesili je na lodówce, tak żeby naprawdę one obsługiwały nasze życie. To znaczy, pierwsza zasada polega na tym, że dajemy tylko to, na co mamy ochotę z wewnętrznego nadmiaru, dajemy to naszemu partnerowi i nie oczekujemy niczego w zamian. I nie mamy w związku z tym <laughs> żadnych oczekiwań, nie dajemy tego po to, żeby uzyskać jakiś efekt i dajemy tylko tyle, ile płynie z naszego serca i chcemy dać. To jest pierwsza zasada na lodówkę. Druga zasada na lodówkę jest taka, nie oczekujemy od naszego partnera, ani nie wymuszamy na nim, aby dał nam nic ponad to, co on chce nam dać ze szczerego serca w danym momencie. I jeżeli nawet nam czegoś nie daje, to po prostu dajemy to sobie sami, tak jak dawaliśmy to sobie sami, zanim go poznaliśmy. Warto jest tutaj przypomnieć, że wiele osób mówi, że no cóż, ale ja ci powiedziałem, czego ja potrzebuję, ja ci powiedziałem o swoich uczuciach, a ty mi tego nie dajesz i teraz jestem obrażony, ja cię karzę za to i tak dalej. Warto jest zrozumieć, że jaka jest różnica pomiędzy prośbą a żądaniem. Prośba zawiera w sobie przestrzeń na odmowę i pokorę, że ktoś wcale nie musi obsłużyć naszych potrzeb. Jeżeli brakuje w naszej prośbie przestrzeni na odmowę i pokory, to to nie jest prośba, tylko to jest żądanie i warto jest to pamiętać. I teraz wracając do tych zasad. Pierwsza zasada, nie daję niczego ponad to, co mam ochotę dać ze szczerego serca i nie oczekuję nic w zamian. Większość moich facetów, z którymi pracuję, i to zarówno mężczyzn, jak i kobiet, bo często kobiety również mają syndrom miłego faceta, polega na tym, że my uważamy na głębokim poziomie, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, aby ktoś nas kochał i szanował. I mamy nawyk dawania rzeczy, o które nas nikt nie prosi, często wbrew sobie, po to, żeby zasłużyć na miłość. I to jest taki stały repertuar pracy mój z moimi klientami, gdzie oni dużo dają, mówią, ja to za ciebie załatwię, ja się tą opiekuję, ja ci pomogę przy przeprowadzce, ja ci pomogę przy tym. Mężczyźni bardzo często Biorą sobie wszystko na głowę i wyręczają swoją partnerkę, ale po to, żeby potem oczekiwać od niej, żeby ona była miła, żeby był seks, żeby był spokój w domu, a tak na głębokim poziomie oczekują tego, że dostaną miłość i akceptację. I to jest coś, co ja w mojej książce nazywam ukrytymi strategiami czy ukrytymi kontraktami. To znaczy dajemy rzeczy, o które nas nikt nie prosi, tylko po to, żebyśmy mieli przewagę w naszej relacji i żebyśmy potem mogli wymagać od partnera różnych rzeczy. Nie? I to jest manipulacja, to jest nie fair. My tego wcale nie dajemy partnerowi, bo chcemy, bo jesteśmy tacy szczodrzy i tacy szlachetni, tak jak chłopaki mi czasami opowiadają. To jest wszystko ściema. My czujemy olbrzymi lęk i napięcie, że nie zasłużymy na miłość, że ta kobieta nas odrzuci, że odkryje, że nie jesteśmy tacy wartościowi, jak udajemy, że jesteśmy. I ten lęk rozpuszczamy poprzez to, że zaczynamy dawać i budujemy taką nierównowagę w relacji, że ta osoba nam coś jest winna. I to powoduje, że ten nasz lęk się trochę rozpuszcza. Więc my dajemy nie dlatego, że chcemy dać. Dajemy po to, żeby nie czuć naszego lęku i dajemy po to, żeby mieć przewagę w relacji i potem coś dostać. Więc to jest manipulacja i nasz partner wcześniej czy później czuje. Czuje, że my dajemy tylko dlatego, żeby potem od niego wymagać różnych rzeczy, a nie jest to wcale dar ze szczerego serca. Więc dlatego to jest pierwsza zasada. Nie dawaj niczego, na co tak naprawdę nie masz ochoty. Dawaj tylko to, co płynie z twojego serca, z nadmiaru, co chcesz dać i nie będziesz, i nie masz żadnych oczekiwań w związku z tym. Nie wystawiasz żadnej faktury. To niesamowicie zmieni waszą relację, bo nagle zaczniecie się zastanawiać, zanim coś dacie, czy ja tak naprawdę mam ochotę dać, po co ja to daję, co ja chcę w zamian, na czym polega ta moja wymiana, czy to jest <laughs> prawdziwe, autentyczne, czy ja daję z nadmiaru, czy jednak daję po to, żeby manipulować swoim partnerem. I z jednej strony my powstrzymujemy się przed wchodzeniem w ten ukryty kontrakt, w ten sposób funkcjonowania, a naprawdę wiele osób, z którymi pracuję, głównie funkcjonuje poprzez takie ukryte kontrakty. Z drugiej strony nie oczekujemy nic od partnera. Nie przychodzimy do niego i nie jesteśmy smutni, a ty mi dajesz za mało bliskości, ty mi dajesz za mało miłości, <laughs> ja bym chciała więcej, ja potrzebuję więcej i tak dalej, i tak dalej. Umawiamy się, że partner daje nam to, na co ma ochotę, a my nie oczekujemy niczego w zamian. I nie oczekujemy niczego ponad to, co on nam daje. No i ja wiem, że tutaj się podniesie masę głosów mówiących, ale jak to, ale przecież tak się nie da żyć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, To jest w ogóle taki fajny test, dlatego że w momencie, kiedy my przestaniemy oczekiwać, wymagać od naszego partnera i pozwolimy, aby on nam dawał tylko to, co tak naprawdę ma ochotę nam dać, to zobaczymy tak naprawdę, gdzie jesteśmy w relacji i z kim jesteśmy. Ciekawe jest to, że zwłaszcza mężczyźni tak mają. Jeżeli kobieta przychodzi do nas i mówi, że dostaje za mało bliskości, za mało komplementów, za mało miłości, to my czujemy się zmuszeni do tego, żeby to dać i efekt zazwyczaj jest taki, że dajemy tego jeszcze mniej, bo czujemy się do tego przymuszeni. Więc w momencie, kiedy zniknie to napięcie, zniknie to ciśnienie i kobieta mówi: ok, to dawaj mi tylko to, co czujesz, że płynie z twojego serca i do niczego się nie zmuszaj, ja chcę tylko, żebyś mi dawał autentyczne rzeczy z ciebie, nie? To nagle znika ta presja. Mężczyzna początkowo w to nie wierzy, jest trochę podejrzliwy, ale jak znika ta presja, to my sami zaczynamy mieć ochotę różne rzeczy dawać. Idealnie w relacji jest tak, że my coś dajemy ze szczerego serca, nic nie oczekujemy w zamian, partner to dostaje, cieszy się tym i również daje nam coś ze szczerego serca. I w dobrej relacji to działa w ten sposób, że każdy zaczyna dawać coraz więcej, bo nie czuje się do niczego zmuszony, ani nie czuje żadnych oczekiwań w związku z tym. I związek rozwija się we właściwym kierunku. Ta wymiana jest coraz większa i dajemy sobie coraz więcej, bo czujemy, że nikt do niczego nas nie zmusza, że my <laughs> jesteśmy wolni i dajemy z nadmiaru. Oczywiście może się też tak wydarzyć, że będziemy z partnerem, który nie daje nam za wiele. I w momencie, kiedy my przestaniemy go zmuszać do dawania, on będzie dawał nam coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. I warto jest to obserwować i w pewnym momencie przyjść i powiedzieć: słuchaj, jak mamy umowę, każdy daje to, na co ma ochotę, natomiast ja obserwuję naszą relację od pewnego czasu i to, co ty mi dajesz ze szczerego serca, dla mnie jest niewystarczające. Ja po prostu potrzebuję więcej, zasługuję na więcej, chętnie dam więcej, nie mam kłopoty wejść w tą wymianę i pogłębiać ją i rozszerzać. I to mi najzwyczajniej w świecie nie odpowiada i po prostu chcę wyjść z tego związku, bo to po prostu nie służy. I dzisiaj ludzie zmuszają się, wymuszają na sobie, żeby partner dał im więcej, dał im rzeczy, na które nie ma ochoty. Wszyscy czują się stłamszeni, przymuszeni i wcześniej czy później jakoś izolują się, uciekają od tych relacji w różne toksyczne, takie niewłaściwe dla nich nawyki i to po prostu nie działa. A wystarczyłoby porzucić te wszystkie oczekiwania, wystarczyłoby przestać dawać rzeczy po to, żeby potem coś uzyskać i wejść w taką totalną autentyczność w tym dawaniu i braniu, bez oczekiwań, bez napięcia, bez wymuszania. I wówczas dynamika naszych relacji bardzo by się zmieniła. Oczywiście, żeby tak funkcjonować, musimy być już na pewnym poziomie dojrzałości, dlatego że większość ludzi funkcjonuje w relacjach poprzez kontrolę <laughs> i zarządzanie sobą, zastraszanie się, Szantażowanie się odejściem, porzuceniem, różnymi rzeczami, wmawianiem partnerom, że beze mnie sobie nie poradzisz. No i w momencie, kiedy funkcjonujemy na takim niskim poziomie świadomości i w tak dysfunkcyjnych dynamikach, to prawdopodobnie ta moja metoda nie zadziała. Ale jeżeli chcemy wejść na trochę inny poziom funkcjonowania, to spróbujcie zrobić to i zobaczycie, jaki będzie tego efekt. Ja jestem bardzo ciekaw Waszej opinii na ten temat. Czy w ogóle uważacie, że to jest realne? Czy rzeczywiście można tak funkcjonować? I czy to może zmienić dynamikę w relacji? Moim zdaniem, z moich obserwacji, z mojej pracy z klientami, którzy wdrażają ten system, wygląda na to, że w dużej części ludzi, którzy już są na pewnym poziomie dojrzałości, to naprawdę działa i pojawia się takie duże rozluźnienie w relacji, duża przestrzeń. Nagle ludzie czują, że nic nie muszą, że dają tylko wtedy, kiedy tak naprawdę mają ochotę. Znikają te wszystkie <laughs> oczekiwania i powraca znowu cieszenie się tym, że w ogóle jest ktoś w naszym życiu, że możemy z nim spędzić czas, że możemy z nim wyjechać na weekend, że możemy się do niego przytulić, bo to i tak jest o wiele więcej niż to, co mamy w życiu, jak jesteśmy samotni. Można oduczyć się tego nawyku coraz większych oczekiwań w stosunku do naszego partnera, a wejść w taki rodzaj wdzięczności za to, co dostajemy, ponad to, co mieliśmy, kiedy byliśmy w naszym życiu sami. Dajcie znać, co o tym myślicie.